W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani w Panu Jezusie, na piątą niedzielę po Zielonych Świątkach czytamy Ewangelię, która jest takim bardzo praktycznym wskazaniem, jak powinniśmy Bogu składać chwałę, i jest w tej Ewangelii też zawarta odpowiedź, dlaczego Bóg nie wysłuchuje naszych próśb tak często. Słyszy się raz po raz wśród osób pobożnych, które się modlą, że Pan Bóg nie wysłuchał moich próśb. Przyczyny tego mogą być bardzo różne. Po pierwsze, Pan Bóg wie lepiej, czego potrzebujemy w danym momencie i nie da nam tego, co nam y, może zaszkodzić, bo jest lepszy niż najlepszy nawet matka i wie, który pokarm jest dla, dla nas dobry. Ale też jednym z powodów jest to, że źle prosimy. Źle prosimy. A to zło proszenie wynika ze złego nastawienia, ze złych intencji, które mamy w sercu. Najpierw musimy koniecznie naprostować samych siebie, by móc złożyć Bogu właściwy dar i by być wysłuchanym. Od tej intencji wszystko, by tak rzec, zależy. Od intencji wszystko się zaczyna. Jaką mamy intencję? Jaką mamy naprawdę intencję? Musimy naprawdę pogrzebać sobie w sumieniu, nie by być jak skrupulat, tylko po to, by faktycznie odkryć takie ukryte nasze zamierzenia, które skrywają się pod taką, takim narostem pobożności, przed, pod warstwą takich pobożnych życzeń, wymówek, którym potrafimy ukryć przed samym nawet sobą nasze prawdziwe intencje. Czy mamy w sobie taką wolę, by heroicznie pełnić wolę Boga, by dla tej woli Bożej, by ona była realizowana w świecie, by święta wola Boża się pełniła, tak o to się modlimy w Ojcze Nasz, czy dla tej woli Bożej potrafimy zrezygnować ze wszystkiego, co my stanowimy. Czasami, i to jest typowe dla dusz pobożnych, wyobrażają, wyobrażają sobie one, że osiągną one jakiś wyższy stopień świętości czy doskonałość w ogóle w ten sposób, że będą się na przykład trzymać kurczowo tego, co do tej pory czyniły, czy będą naśladować różnych świętych, a tymczasem okazuje się, że to nie daje efektu. Bo na przykład nie pełni się obowiązków stanu, które są podstawowe, od nich trzeba zaczynać. Matka, która nie nakarmi swoich dzieci, nie będzie wysłuchana przez Pana Boga, nawet jeśli odmówi maksymalną możliwą ilość modlitw ustnych z modlitewnika, bo obowiązkiem stanu jest nakarmić dzieci, opatrzyć je, jak tylko potrafi najlepiej, a modlitwa może być tą modlitwą, która będzie bardziej modlitwą być może serca, czy też zjednoczenia serca prac, intencji, które stoją za pracami, z, z boskimi intencjami, które ma Najświętsze Serce Pana Jezusa. Dlatego musimy dobrze badać swoje serce, dobrze badać swoje zamierzenia i mieć taką naprawdę heroiczną gotowość na to, by zrezygnować nawet z tego, co wydaje nam się być święte. I tutaj bardzo wiele dusz pobożnych potrafi się wyłożyć. Dlatego często świątobliwi zakonnicy bardzo dbali o to, by w swoich celach chociażby nie mieć za wielu jakichś choćby i pobożnych artefaktów, obrazków świętych. One są dobre, one mogą budować pobożność, ale czasami można się za bardzo do nich przyzwyczaić. Święta Weronika Giuliani, której święto obchodzimy dziewiątego lipca, przez cały okres, gdy była przełożoną kapucynek, klarysek kapucynek w Città del Castello, dokładnie w tym samym miejscu, gdzie kilka wieków wcześniej była, ale w klasztorze dominikanek błogosławiona Małgorzata Metola, czyli Małgorzata z Castello, miała w swoim, w swojej celi mniszej kapucyńskiej praktycznie oprócz krzyża i, i Pisma Świętego i łoża nic poza tym nie miała po prostu. Nic poza tym nie, nie miała, a była to święta, która posiadała różne dary, by tak to nazwać, charyzmatyczne w stopniu największym z tego, co komisje w Rzymie poznały. Tak, tak stwierdziła komisja kanonizacyjna, że nikt do tej pory nie miał tylu darów różnych nadprzyrodzonych, co święta Weronika Giuliani. Gdy badano jej serce po śmierci, okazało się, że na sercu miała wyryte dwadzieścia cztery symbole męki pańskiej. Żaden ze stygmatyków, a była ona stygmatyczką, nie miał na sercu wyrytych różnych symboli męki pańskich, męki pańskiej, chociażby włócznia, w takiej liczbie. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery. Pokazuje to nam, że są święci, którzy naprawdę bardzo u Pana Boga sobie zasłużyli na wielkie dary. Znaczy to są dary, dary nadprzyrodzone niezasłużone, ale byli wierni łasce i dzięki temu te dary mogły się u nich pojawić i objawić w stopniu bardzo, ale to bardzo wielkim. E, przypomnę o tym wielkim święcie, które obchodzimy w archidiecezji krakowskiej w czwartek Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Ten wizerunek od średniowiecza już był w Rzymie, był w kościele Augustianów w czasie najazdu napoleońskiego. <clears throat> Kościół, w którym się znajdował, został zniszczony. Obraz wrzucony gdzieś na strych, być może po to, by go ukryć.
Gdy go znaleziono na powrót, Pius dziewiąty papież <coughs> poprosił o odnowę polskiego, pewnego polskiego malarza i w Zgromadzeniu Redemptorystów, Zgromadzeniu Świętego Zbawiciela, <clears throat> rozkazał, by propagować kult Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Redemptoryści stworzyli, można powiedzieć, czy też rozpropagowali ten kult tak znakomicie, że obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy jest najpopularniejszy w tym, w tej dobie na całym świecie. Do Polski kult Matki Bożej Nieustającej Pomocy przybył <clears throat> wraz z ojcem Bernardem Łubieńskim, z tych Łubieńskich, który, który, którzy wydali wielu polityków, biskupów, w tym prymasa. Bernard Łubieński urodził się w Guzowie pod Warszawą, skończył szkołę katolicką w Anglii, w, to była szkoła świętego Kutberta, przyjął święcenia w Akwizgranie, podobnie jak święty Klemens Dworzak w czasie swojej prymicji miał wielką, wielki zaszczyt, że uhonorowano go w ten sposób, że musiał posługiwać do stołu w czasie, w czasie uczty, po, jeśli to tak w ogóle można nazwać, po swoich święceniach kapłańskich. Później ojciec Bernard został przeznaczony, przypisany dystryktowi austriackiemu redemptorystów i w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim przybyli redemptoryści ojciec Bernard Łubieński i Antonin Jedek, Czech, rodem, podobnie jak święty Klemens Dworzak, sto lat wcześniej do Mościsk w diecezji przemyskiej. Jest, Mościska znajdują się obecnie za kordonem. Tam przyjęli hrabia Roger Łubieński, który miał majątek pod Rzeszowem. A gdy był na polowaniu, zobaczył podominikański klasztor w Mościskach i tam sprowadził redemptorystów, w tym swojego rodzonego brata, ojca Bernarda. Tam ojciec Bernard Łubieński wprowadził obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Od tamtej pory właśnie klasztor mościski był tym, który jako pierwszy miał ten przywilej, że czczono tę Matkę Bożą Nieustającej Pomocy. Później ojciec Łubieński, dziesięć lat później, w święto Matki Bożej Dobrej Rady, dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku objął po benedyktyński tym razem klasztor w Tuchowie. Przybył tam wraz z bratem Bartłomiejem Gralą. Od tamtej pory zaczyna się dzieło, mniej więcej od tamtej pory zaczyna się dzieło nawrócenia diecezji tarnowskiej, która była podupadłą, a dzięki redemptorystom w krótkim czasie, w ciągu jednego pokolenia stała się najbardziej płodną w powołania, powołania kapłańskie. Później przybył po kolejnych niespełna już dziesięciu latach ojciec Bernard Łubieński do Podgórza, które znajdowało się w tym czasie pod Krakowem jeszcze. Dopiero około dziesięć lat później, przed pierwszą wojną światową, tuż przed pierwszą wojną światową, prezydent Krakowa Juliusz Leo stworzył tak zwany Wielki Kraków, który dzięki czemu Podgórze zostało włączone do Krakowa. I tam zbudowano kościół na Zamojskiego i tam wprowadzono kolejny wizerunek Matki Bożej Nieustającej Pomocy, który również bardzo szybko zasłynął z cudów, które się wokół niego, z, z niego wychodziły. W Tuchowie akurat Matki Bożej Nieustającej Pomocy, obraz Matki Bożej Nieustającej Pomocy nie stał się tak popularny ze względu na to, że już wcześniej istniał tam <clears throat> obraz Matki Bożej Tuchowskiej, czczony od co najmniej od szesnastego wieku. Ten klasztor podgórski redemptorystów stał się bardzo ważny, ponieważ stamtąd ojciec Bernard Łubieński nawiedzał zabór pruski, Górny Śląsk, również zabór rosyjski i tam rozpoczynał wielkie dzieło nawrócenia tych ziem. To, to było cechą redemptorystów, że prowadzili oni misje ludowe i również wielkie misje wśród kapłanów. To była taka dewiza ojca Bernarda, że redemptorysta może rzucić każdą robotę, byleby, jeśli tylko ma spowiadać kapłanów. To było dla niego tak ważne. Wiedział, że uświęcenie duchowieństwa jest tak bardzo ważne, że wszystko inne musi, musi poczekać, byleby tylko <clears throat> wyspowiadać kapłanów czy głosić dla nich rekolekcje. Bo kapłan uświęcony to jest takie prawdziwe światło rozświetlające <clears throat> mroki, mroki naszych czasów. Stąd też moja <clears throat> gorąca prośba do was, byście się modlili za tych kleryków, którzy jutro na Florydzie otrzymają święcenia diakonatu i święcenia niższe, i za księdza diakona Eidana Gilchrista, który w sobotę otrzyma święcenia <clears throat> prezbiteratu. Jutro tych, tych święceń na Florydzie udzieli, przepraszam, biskup Flis z Instytutu Rzymskokatolickiego, a w sobotę biskup Selwejs, również z naszego Instytutu. Powracając do ojca Bernarda, po pierwszej wojnie światowej osiągnął on to, do czego dążył. Jako następca świętego Klemensa Dworzaka, Klemensa Marii Dworzaka przybył do Warszawy i tam na Karolkowej udało się zbudować klasztor redemptorystów i tam również spoczęły jego doczesne szczątki. Można je nawiedzić tam w bocznej kaplicy, czy też właściwie <clears throat> w przedsionku kościoła.
<clears throat> Warto jest też nadmienić, <clears throat> że redemptoryści swój nowicjat zbudowali <clears throat> na kulcie eucharystycznego Najświętszego Serca Pana Jezusa. Gdy powstał klasztor podgórski, erygowano go w czasie sedewakante po śmierci Leona trzynastego w tysiąc dziewięćset trzecim roku, a jeszcze przed wyborem kardynała Sarto z Wenecji na papieża, czyli wiemy, że później przyjął imię Piusa Dziesiątego, jest to święty Pius Dziesiąty. W tym nowicjacie, który powstał w klasztorze podgórskim redemptorystów, całą duchowość, czy też kształcenie kleryków, nowicjuszy redemptorystowskich oparto na kulcie eucharystycznego Najświętszego Serca Pana Jezusa. Warto jest o tym kulcie pamiętać, zwłaszcza że miesiąc czerwiec ma jeszcze siedem dni, łącznie z dzisiejszym osiem. Każdy z tych ośmiu dni może być dniem, w którym Najświętszemu Sercu Pana Jezusa należną chwałę wyśpiewamy, złączymy nasze intencje z intencjami Najświętszego Serca Pana Jezusa, przestaniemy psioczyć na innych, wyzywać naszych współbraci od zakał i bezbożników i wtedy nasz dar, który złożymy na ołtarzu przez ręce kapłana, dzięki rękom kapłańskim, wtedy nasz dar będzie czysty. I wtedy ten dar będzie miły Panu Bogu i zostanie przez Najświętsze Serce Pana Jezusa przyjęty i Bóg Ojciec ucieszy się z tego daru oczyszczonego przez niepokalane ręce Maryi Najświętsze Serce Pana Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalone Najświętsze Serce Pana Jezusa. Matko Boża Nieustającej Pomocy, świętych dziesięciu tysięcy męczenników.